Dzień dobry, witam bardzo serdecznie i od razu proszę zwrócić uwagę na piękny budynek Toruńskiego Teatru, budynek secesyjny Teatru imienia Wilama Horzycy. Budynek powstał w tysiąc dziewięćset czwartym roku i przez szesnaście lat był wyłącznie sceną niemiecką. Dopiero w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym teatr przejął zawodowy zespół polski i w tym roku, czyli w tysiąc dziewięćset dwudziestym, dokładnie osiemnastego listopada, odbył się pierwszy spektakl Zemsty według komedii, według dramatu Aleksandra Fredry. Także ty-, tyle o historii. No, dzisiaj warto podkreślić, że Teatr Wilama Horzycy jest naprawdę bardzo prężnie działającym ośrodkiem kultury. W dwa tysiące dwudziestym roku, czyli trzy lata temu, przeprowadzono kolejny gruntowny remont teatru. No, też tutaj trzeba przypomnieć, wspomnieć, podkreślić właściwie to, że w naszym Teatrze Toruńskim odbywa się Międzynarodowy Festiwal Teatralny Kontakt. Także wtedy też wszystkie oczy zwrócone są w kierunku naszego miasta. Patronem teatru jest Wilam Horzyca. Wilam Horzyca to najwybitniejsza osobowość twórcza okresu powojennego, właśnie od roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Wilam Horzyca to przede wszystkim reżyser, tak, ale również kierownik literacki, dyrektor teatrów, pedagog, pisarz, publicysta, krytyk teatralny, tłumacz. Wilam Horzyca urodził się we Lwowie w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku. No, trzeba też podkreślić, że jego toruńskie inscenizacje Snu nocy letniej i Romea i Julii Szekspira weszły na stałe do historii teatru polskiego. Także wybitna osobowość teatralna. A szczegółowo, naprawdę bardzo szczegółowo, poznamy jego życie, jego działalność w publikacji Wilam Horzyca. To jest oczywiście data lata jego życia, tysiąc osiemset osiemdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć, Kronika życia i działalności.
Jest to nadbitka z pamiętnika teatralnego wydanego w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym przez Polską Akademię Nauk, dokładnie Instytut Sztuki. Autorką tego opracowania jest Lidia Kuchtówna. Także, tak jak już wspomniałam, szczegółowo tutaj poznamy życie i działalność Wilama Horzycy. Jest to kronika, czyli tutaj informacje są ułożone właśnie chronologicznie datami, czyli no, tutaj zwrócę uwagę na właśnie rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty i pod datą dwudziestego piątego października mamy taką informację. W Ministerstwie Kultury i Sztuki odbiera nominację na dyrektora Teatru Ziemi Pomorskiej w Toruniu. Cóż jeszcze? Mieszka przy ulicy Szerokiej dwadzieścia cztery. dwudziestego drugiego grudnia inauguracja sezonu Szkoła Żon Moliera w przekładzie Boja Żeleńskiego w reżyserii Horzycy. Także tu po prostu są daty, jest rok, jest data dzienna i informacja o Wilamie Horzycy. Cóż jeszcze? Tutaj jak prześledzimy kolejne lata, rok tysiąc dziewięćset czterdziesty siódmy, tu też właśnie jest, znajdziemy informację, że właśnie od tego roku był również dyrektorem Teatru Miejskiego w Bydgoszczy. Chciałabym jeszcze wspomnieć, że właśnie tutaj nie zwróciłam uwagi na ten napis, on był od świtu do nocy w teatrze. Tutaj wspomina też swoje przedstawienie. Mówi tak: zdaje się, że przedstawienie nie najgorsze, to akurat o śnie nocy letniej. Pisze Horzyca do Iwaszkiewicza, ale przyznam ci się, że robiłem je w tak trudnych warunkach psychicznych i przy takich oporach, iż strasznie mnie ono wiele kosztowało. Podobno schudłem. Na zakończenie jeszcze dopowiem, że Wilam Horzyca wcielał w życie ideę teatru monumentalnego, czyli takiego teatru, teatru realizowanego jako widowisko ze scenami zbiorowymi, z udziałem dużego zespołu aktorskiego i dużej grupy statystów. Także Wilam Horzyca naprawdę wybitna postać sztuki, a dokładnie teatru. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia.